Dzień dobry, Anna Wiejak, Instytut Myśli Schumana, Schuman Optics Magazine. Dzisiaj w kuluarach Kongresu Samorządowego Trójmorza gościmy pana ministra Przemysława Czarnka, pana profesora Przemysława Czarnka.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie profesorze. Jesteśmy świeżo po panelu poświęconym w zasadzie budowie superpaństwa unijnego, bo to już nawet nie jest federalizacja, co zresztą bardzo mocno wybrzmiało podczas tego panelu, podczas rozmów. I wydaje się, że to jest superpaństwo o charakterze totalitarnym, bo mamy i źródło władzy idące z góry na dół, mamy początki cenzury, mamy brak odpowiedzialności organów nadrzędnych, przed, przed, znaczy organów unijnych przed organami nadrzędnymi. I tak mogłabym wyliczać długo. Czy zgadza się pan z tą diagnozą?
Już nie muszę, nie muszę się zgadzać, taka jest natura rzeczy. Każdy, kto chce zawładnąć całością, chce stworzyć coś jednolitego. Każdy, kto nie ma nic złego na myśli i nic do ukrycia, tylko chce po prostu współpracować, nie broni się przed współpracą, nie broni się przed wspólnotą równorzędnych partnerów. No, tak jest też w związku małżeńskim, tak jest w rodzinie, tak jest w gminie, tak jest w każdym innym podmiocie czy w każdej organizacji, także organizacji pozarządowej. I dzisiaj mamy dokładnie to samo, tylko w przeniesieniu na poziom międzynarodowy, na płaszczyźnie Unii Europejskiej. Gdyby ci Niemcy, Francuzi, którzy stworzyli elitę brukselską, Europejczyków, już nie Niemców, nie Francuzów, prawda, tylko oni, Europejczycy brukselscy, gdyby oni chcieli współpracować na zasadach traktatowych, czyli równości państw członkowskich i jednomyślności w sprawach fundamentalnych, bo mieliby na względzie tylko to, co było u zarania Unii Europejskiej, czyli dobrobyt dla wszystkich, współpraca gospodarcza dla bezpieczeństwa, to by nie tworzyli jednolitego państwa, ponieważ nie chcą tego, tylko chcą być hegemonami, chcą zawiadywać wszystkim, tym, czy możemy zawierać związki małżeńskie sakramentalne, czy nie, czy chodzić do kościoła, czy nie, czy uczyć religii, czy nie, czy edukować seksualnie, czy nie edukować seksualnie, na takim czy na innym poziomie, czy mieć takie, czy nie inne sądy, czy rodzina to jest związek kobiety i mężczyzny, czy związek trzech mężczyzn i jednego psa. No krótko mówiąc, to są hegemoni, którzy chcieliby tylko zrobić na swój wzór wszystko, a to oznacza brak demokracji, brak poszanowania praw innych, brak solidarności, tylko po prostu totalitaryzm i w tym kierunku zmierzamy. Natura rzeczy.
No i oczywiście Deutschland, Deutschland über alles.
No, siłą rzeczy to jest w interesie kogoś, tylko że już nawet w tych Niemczech można wyodrębnić tych, którzy myślą o interesie niemieckim i ja nie zabraniam Niemcom myśleć o interesie niemieckim, wręcz przeciwnie, yy, tak powinniśmy robić również i my. Tak powinni robić wszyscy inni w ramach Unii Europejskiej. Ja tylko mówię, że z tych Niemiec najwięcej tych właśnie myślących tylko w interesie niemieckim stało się Europejczykami, żeby ten interes niemiecki tworzyć na zasadzie to nie jest nasz niemiecki, to jest nasz wspólny europejski. I to już jest kłamstwo, któremu oni chyba nawet w pewnym momencie sami ulegli.
Patologia, która się szerzy na salonach brukselskich, jest tak ogromna, że po prostu to trzeba przerwać, a o żadnym jednolitym państwie europejskim mówić nie można. Dzisiaj profesor Giulio Mondi wskazał na dwa najważniejsze aspekty tworzenia się państwa jednolitego. Pierwszy osiągnięty na powierzchni trzech czwartych Unii Europejskiej, niestety są w tym również Włosi, nad czym ubolewał Giulio Mondi, to znaczy wspólna waluta, a drugi wspólne wojsko. I właśnie jesteśmy świadkami tego procesu tworzenia wspólnego wojska, które jest potrzebne do tego, żeby stworzyć jednolite państwo europejskie. No nigdy w czymś takim uczestniczyć nie możemy.
No i oczywiście zaprowadzić ordnung, dlatego że to wojsko ma nie bronić granic, tylko zgodnie z ideologią Spinellego ma służyć do tłumienia protestów wewnętrznych.
Proszę Państwa, no po co powstała Unia Europejska? Unia Europejska powstała po to, i tak została zaplanowana przez De Gasperi, przez Adenauera, przez Schumana właśnie, żeby była formułą pokoju w Europie, ale pokoju dlatego, nie dlatego, że ktoś nam chce ten pokój z zewnątrz naruszyć, tylko dlatego, że my tu w tym miejscu na świecie stworzyliśmy gehennę nieprawdopodobną. My tu Europejczycy, Niemcy. Niemcy Polakom, Niemcy Francuzom, niektórzy z Niemcami, innym. Więc po to, żeby się więcej tego rodzaju rzeczy nie powtarzały, jak w połowie lat w wieku dwudziestego, to stworzono Unię Europejską. Współpracujmy gospodarczo, nie kłóćmy się o ten węgiel, o tą stal, tylko stwórzmy Europejską Wspólnotę Węgla i Stali. Nie kłóćmy się o ten atom, stwórzmy Euratom i tam inne rzeczy, po to, żeby był wśród nas pokój. I tego się trzymajmy w Unii Europejskiej, a nie tego, żeby realizować interesy jednych czy drugich i żeby znów przy pomocy innych metod tłumić inne, inne narody. No, to jest państwo jednolite europejskie, to jest recepta na katastrofę na miarę połowy dwudziestego wieku w bardzo krótkim czasie.
Sformułował pan dzisiaj bardzo interesujący i bardzo potrzebny postulat, a mianowicie posadzenia wszystkich tych, którzy łamią traktaty unijne w odpowiednie miejsce charakterystyczne dla ludzi łamiących prawo.
To nie jest mój postulat, to jest postulat sprawiedliwościowy. Znaczy w każdym systemie, w którym mamy winę i karę, no jak ktoś ma winę, no to powinien mieć też karę. To nie jest mój postulat.
Tylko jak to zrobić? <laughs>
Normalnie przejąć władzę. Natomiast mój postulat bardziej szedł ten prawniczy w kierunku absolutnie wyeliminowania możliwości tworzenia prawa europejskiego na podstawie orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, bo to są sędziowie kompletnie nikomu nie podlegający i tworzący sami prawo europejskie wbrew wszystkim, którzy głosowali na takiego albo innego przedstawiciela. To jest absurd w traktatach, który trzeba wyrzucić, a reforma instytucjonalna za tym idzie. Natomiast to, że trzeba pociągać do odpowiedzialności tych, którzy prawo łamią, no to to jest wymóg praworządności. Jeśli Unia miałaby być niepraworządna, a dzisiaj jest, to lepiej, żeby jej nie było w ogóle.
A co z Komisją Europejską, Parlamentem Europejskim? Dlatego, że to są dwie patologiczne, kolejne dwie patologiczne instytucje. I pytanie, czy je reformować, czy po prostu rozwiązać?
Gdyby nie Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej, jego orzecznictwo absolutnie nie okiełznane, to myślę, że Komisja Europejska sama w sobie nie byłaby instytucją patologiczną. To taki rząd na poziomie unijnym. Ale nie nad rząd Euro, Członkowski. On tak działał. Działał w zakresie kompetencji tylko unijnych. Parlament Europejski natomiast, zgodnie z tym, co koledzy podkreślali, jest dzisiaj instytucją zbędną w takim kształcie, w jakim jest, bo tworzy fikcję reprezentacji ukraińskiego demos, który, ukraińskiego, europejskiego demos, którego nie ma, bo nie ma społeczeństwa europejskiego i narodu europejskiego, więc trzeba się zastanowić, czy w ogóle jest do czegokolwiek Parlament Europejski potrzebny. W moim przekonaniu nie.
No ale przecież chcą stworzyć nowego człowieka europejskiego, co jest zresztą zapisane w zmianach traktatowych.
Tak, ale to tak jak chcieli stworzyć nowego człowieka komunistycznego, jak chcieli stworzyć jakiegoś homo sovieticus i tworzyli, tak chcą stworzyć teraz jakiegoś homo Bruxelles, jakby to nazwać po łacinie, nie wiem, brukselskiego człowieka, a to się im nie uda, ale przy, będzie to przynosiło ogromnie wiele strat i też wiele nieszczęść. Sam proces tworzenia takiego człowieka europejskiego.
Jak ocenia pan szansę na to, że uda się doprowadzić do normalizacji sytuacji na forum Unii Europejskiej? Czy jest na to szansa, czy raczej trzeba się przygotować na najgorsze?
Zawsze jest szansa, choć ona jest niewielka.
Pro, ile procent?
No i może dwadzieścia. To i tak dużo. Trzeba wykorzystać szansę.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.